Dzień dobry, drogie bliźnięta. Dzisiaj chciałam przyjść do Was, przychodzę do Was z filmem, z przesłaniem na miesiąc luty, z takim ogólnym czytaniem, gdzie karty powiedzą nam, na co powinnyście zwrócić uwagę, jakie mają dobre rady, jakie przesłanie dotyczące, ogólne przesłanie dotyczące nadchodzącego miesiąca, czyli bliźnięta i miesiąc luty. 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 Dobrze, drogie bliźnięta. Więc zacznijmy od początku. Po pierwsze, co w miesiącu lutym czeka Was niespodzianka, prezent. Prezent, powiedziałabym, z daleka, czyli prezent od kogoś, może od kogoś z zagranicy, od kogoś gdzieś, kto mieszka, nie mieszka blisko Was, tylko właśnie gdzieś w oddaleniu od Was. Co jeszcze karty radzą uważać, jest karty. Karta mówi o przepracowaniu, o tym, żebyście nie tyrały za bardzo, bo tutaj jest nawet karta szpitala pokazana, czyli nie tyle może traficie do szpitala, ale duże przemęczenie widać, czyli no, czasami odpuśćcie, nie warto sobie rękawów wyrywać, żeby przypłacić to swoim zdrowiem. Karty ostrzegają przed romansem z osobą, która jest w związku małżeńskim lub jakimś nieformalnym związku. W każdym razie osoba, która to ukrywa, czyli może udawać kogoś, kim naprawdę nie jest, albo po prostu będzie pokazywała, że jest osobą samotną, a tak naprawdę gdzieś tam będzie się ciągnął jakiś związek za nią. Czyli tutaj karty ostrzegają, bo możecie potem być jakieś zniesmaczone, może poczujecie się zranione. Dla osób, które starają się o dziecko, miesiąc luty bardzo będzie temu sprzyjał. Jest szansa, żebyście właśnie w tą upragnioną ciążę, drogie bliźnięta, zaszły.
Dla osób, które szukają pracy, jest bardzo dobra wiadomość, możecie ją znaleźć. Praca dobrze płatna. Tutaj karty pokazują pracę niefizyczną, czyli gdzieś, no nie mówię, że to będzie jakiś urząd, tak, bo niekoniecznie musi to być praca w urzędzie, ale duże szanse są na to właśnie, bo tu karta urzędu jest przedstawiona, czyli duża szansa, jeżeli macie kilka jakichś ofert do wyboru, to w jakimś urzędzie będzie szansa, żeby tą pracę dostać. Co więcej, karty mówią też o tym, że trzeba będzie do tej pracy gdzieś może dalej dojechać, może poza swoje miejsce zamieszkania. No w każdym razie jakąś tutaj odległość pokonać, ale pieniądze Wam tutaj zrekompensują te dojazdy. I co? I co? I co? Dobrze, to podsumuję, bo już tutaj nie chcę lać wody konkretniej na temat. Czyli moje drogie bliźnięta, w miesiącu lutym czekają Was prezenty, dostaniecie od kogoś, kto jest w pewnym oddaleniu od Was, czy może to być zagranica, może to być Polska, ale gdzieś dalej ta osoba mieszka. Uważajcie na swoje zdrowie, nie przemęczajcie się, bo tutaj pokazana jest nawet hospitalizacja w kartach z przemęczenia, właśnie z przepracowania. Karty też ostrzegają przed romansem z mężczyzną zamężnym, żonatym, <laughs> przepraszam, z żonatym mężczyzną albo mężczyzną, który nie jest w związku formalnym, ale jest w związku nieformalnym, bo tutaj możecie poczuć się mocno zranione, rozczarowane. On może podawać się nie za tą osobę, za którą faktycznie jest. Dla osób, które starają się o dziecko, tutaj karta jest jak najbardziej sprzyjająca. Miesiąc luty może być tym właśnie miesiącem, gdzie zajdziecie w upragnioną ciążę. Dla osób, które szukają pracy, chcą zmienić pracę, to karta mówi, że będzie to praca biurowa, najprawdopodobniej w jakimś urzędzie za godziwe wynagrodzenie, do której trzeba będzie gdzieś dalej dojechać, czyli może spoza waszego miejsca zamieszkania, albo po prostu trzeba będzie jakąś tutaj większą w waszym pojęciu odległość pokonać. No i to tyle, drogie bliźnięta. Ja życzę Wam udanego miesiąca, trafnych wyborów, wszystkiego dobrego i zapraszam oczywiście do porad indywidualnych i do następnego czytania. Pa, pa!